Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, którą tam znalazłem w odmętach, powiedzmy sobie szczerze, w odmętach internetu. Z jakichś tam badań, ze statystyk wynika, że 3/4 populacji ludzkiej nie jest zadowolonych ze swojej pracy. Nie lubią, nienawidzą swojej pracy, najchętniej by ją zmienili. Najchętniej by ją porzucili, zajęli się zupełnie czymś innym, ale trwają w tym, tak? Trwają w tej pracy, spędzają tam całe lata, sam wiem, co mówię, bo w ostatniej moja praca na etacie to 22 lata, można powiedzieć, niemalże od... No, doszedłem do firmy chyba rok po jej powstaniu i gdy było kilkanaście zaledwie osób i potem przez 22 lata pracowałem na jej rozwój, no i oczywiście na rozwój również osobisty, nie przeczę, nauczyłem się bardzo wiele, w zasadzie wszystkiego, co potrafię zawodowo, nauczyłem się właśnie pracując w tej firmie, ale nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, że tylko 1/4 ludzi na świecie kocha to, co robi. I to jest straszne wręcz. Ta statystyka jest okropnie, ona jest powalająca wręcz. Bo to oznacza, że tylko 1/4 ludzi tak naprawdę ma szansę na szczęście, no bo gdy pracujesz w miejscu, którego nie lubisz, robisz pracę, której nie kochasz, no to czy możesz być tak naprawdę do końca szczęśliwy? No nie wiem. I teraz co można z tym zrobić? I znowu wracamy do tego pytania, po co tu jestem? Po co tu jestem? Ja to pytanie sobie zadawałem już wielokrotnie. I teraz już wiem po co. Wiem po co i co chcę robić. Mnie jakby uwolniła od tego sztampowego, stereotypowego myślenia, że każdy powinien skończyć szkołę, potem iść do pracy. Oczywiście rodzice powtarzali, ucz się, to będziesz miał lepszą pracę, zrobisz więcej pieniędzy. Mnie od tego myślenia uwolniło to, że założyłem własną firmę. I teraz patrzę inaczej, patrzę szerzej na te problemy. I dostrzegam po prostu morze możliwości. Tych możliwości jest ogrom. Jest ogrom. Wystarczy się uczyć, rozwijać, a tak naprawdę nie ma rzeczy niemożliwych. Postaw sobie cel. Tak jak mówi Arnold Schwarzenegger, wizja, wizja, bardzo klarowna, jasna wizja i cele. Realizuj je krok po kroku, a zobaczysz, że będziesz człowiekiem szczęśliwym, że dojdziesz do celu, że będziesz się budzić rano, nie z grymasem na twarzy, o kuźwa, znowu muszę iść do roboty. Co tu zrobić, żeby nie pójść? Może powiem, że jestem chory, może pójdę po zwolnienie. Nie, będziesz się kładł wieczorem i tak naprawdę z ogromną chęcią budzenia się rano, bo po prostu będziesz robić to z pasją. Tak, no bo idziesz za swoją wizją, za swoim celem. To jest piękne. Do tego trzeba dążyć. Trzymaj się.